Ja bardzo późno przy, przyszłam do religii żydowskiej. Ja z domu nie wyniosłam żadnych jakby tradycji. Jak mówię, pamiętam, że ojciec się modlił, ale ja się nigdy nie byłam niczego uczona jako dziecko. No w czasie wojny to w ogóle trzeba było o tym zapomnieć. Po wojnie, jak mówię, moja mama nie była religijna, ani mój drugi ojciec. Owszem, chyba w Jom Kippur szli do synagogi, bo ja pamiętam raz, że chyba z nimi byłam. Ale jak poszłam do tej szkoły hebrajskiej, to myśmy się uczyli tam humaszu, ale nie musieliśmy w to wierzyć. To była szkoła świecka i tam były bardzo różne dzieci, religijne i niereligijne, i z domu dziecka, i takie, które przeżyły wojnę w Rosji. Większość była ateistycznych, ale tam budowano naszą świadomość żydowską bardzo mocno. W międzyczasie powstało państwo Izrael, więc byliśmy jakby przygotowywani do wyjazdu i, i, i nie nabrałam tam też jakby, jakby żadnych poglądów religijnych, natomiast uczyłam się dumy ze swojego pochodzenia, ze swojej tożsamości i tam też uczyliśmy się o świętach żydowskich oczywiście, ale to wszystko miało taki charakter narodowy, a nie religijny. Ja do religii zaczęłam przychodzić, jak mówię, bardzo późno, praktycznie dopiero po dziewięćdziesiątym roku. To było w ten sposób, że ja szukałam organizacji Stowarzyszenie Dzieci Holokaustu i dowiedziałam się, że oni będą na takim wyjeździe, na takim obozie lauderowskim. Lauder to jest człowiek, który postanowił swoje pieniądze przeznaczać na pomoc dla Żydów w Europie Środkowej i Wschodniej, na pomoc w, jakby w powracaniu do żydowskich korzeni. Wobec tego dawał pieniądze na kształcenie, przysyłał tu rabinów i, i tak dalej. Ja na takim pierwszym obozie spotkałam rabina Michaela Schubricha, który teraz jest rabinem Polski, a wtedy był szefem Laudera w Polsce. A poczułam się wspaniale na tym obozie, bo poczułam się nagle tak, jakbym znowu była w swojej szkole hebrajskiej. No ale właśnie tam, tam modliliśmy się. Ja brałam w tym udział na tej zasadzie, że chciałam być z ludźmi i śpiewać, bo wróciłam do hebrajskiego. No i, i bardzo powoli, tak z obozu na obóz, bo jeździłam co roku, nawet niekiedy dwa razy w roku, zaczęłam wchodzić w tą religię i szukałam też środowiska w Krakowie. Także zapisałam się wtedy dopiero do T S K Z u, później do gminy i tu w Krakowie dalej kontynuowaliśmy też tą aktywność lauderowską. Zaczęłam chodzić na kolacje szabatowe i tak powoli, powoli po prostu um, weszłam w to życie religijne.